Wykonujesz na co dzień bardzo dużo połączeń lutowanych, ale boisz się o elementy znajdujące się w pobliżu? Mamy dla Ciebie rozwiązanie. Pasta firmy Errecom o nazwie Stop-Heat. Pasta znajduje się w takim oto pudełku, jest jej dokładnie 500 gram i wygląda jak plastelina. Przed użyciem należy ją troszeczkę pognieść. Ja już sobie tutaj przygotowałem kawałek. Po pognieceniu jest on zdecydowanie bardziej plastyczny. I pokażę Państwu na przykładzie zaworu odcinającego, jak ją wykorzystujemy. W momencie, jeżeli chcemy w tym miejscu przylutować rurkę do zaworu, a boimy się o cały element, tak żeby coś się w środku nam nie stopiło, czasami znajduje się jakaś uszczelka, jeśli jest gdzieś lakier na danym elemencie, również ten materiał zapobiegnie stopieniu tego lakieru lub zmiany koloru. Nakładamy go po prostu jak plastelinę na dany element. Moment w miejscu, gdzie chcemy zabezpieczyć. Pasta nie spływa, nie ocieka, nie pozostawia również śladu. W tym momencie mamy bardzo dobrze zabezpieczony element, na którym chcemy uniknąć przegrzania i możemy przystąpić do lutowania. Po lutowaniu pastę ściągamy. Cała pasta bez problemu schodzi nam z urządzenia. Wkładamy najlepiej pod zimną wodę, płukamy i z powrotem możemy pastę schować do pojemnika. Do zabezpieczenia elementów, w których chcemy uniknąć wysokiej temperatury, bardzo dobrym rozwiązaniem jest pasta Stop-Heat, którą znajdziecie Państwo w naszym sklepie internetowym coolmarket.pl.